Cześć, witam Was w szóstym odcinku serii World of Tanks. Dzisiaj ostatni raz zagrałem sobie oto tym czołgiem, czyli F C M. Zaczynamy. Dobra, jesteśmy rozrysowani na dosyć... Yy, na dosyć... Yy, jesteśmy rozrysowani dosyć dobrze. E, z czwórkami zagramy sobie. Dobrze, że nie z piątkami, bo czwórki możemy przebijać. Oraz te czwórki są ciężkie. Więc mają ciut gorszy, mm, ciut gorsze yy, działo. Nikt może mieć, nie mieć, nikt chyba nie może mieć mnie na hita. A dobra. Musimy się skupić na grze. Chyba pojedziemy gdzieś tutaj na kampę. Gdzieś tutaj. A to się za chwilę dowiecie. Dobra. Jedziemy. Grafika niezła. Dobra, jedziemy, jedziemy. Nawet dosyć szybko jak na F C M A. O, panzer pojechał na kampę. Jedziemy już. Dobra, jedziemy dalej. Dobra. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Aj, było blisko. Tutaj nas ładnie załatwił. Dobra, dobra, nice. O, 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 o. Dobra. Teraz mam go na jednego hita. Jest, nice.
Dobra, tutaj już jest załatwiony, wyjaśniony. osiem dwa, bardzo dobre, bardzo dobry wynik. dziewięć dwa. dziewięć trzy, dobra, jedziemy, jedziemy. Dobra, zostały tylko, został jeden, jeden czołg lekki, jeden ciężki, dwa samobieżne, więc łatwe, easy. Dobra, drugi kill. Lux. Ostatni został. A, jeszcze jakieś inne działko, kolejne. Tu jest gdzieś. Dobra. I został Sexton. Dokładnie tutaj. Dobra. Dobra, bitwa piętnaście sześć. Dobra. Dobra, skończyliśmy bitwę. Mm. Ogólnie podsumowując yy, poczynania tego niszczyciela czołgów, jest to świetny czołg jak na, yy, jak na trzeci tier. Co prawda tam kosztuje dwadzieścia złotych, ale naprawdę opłaca się go kupić, gdyż jego działo naprawdę wymiata. Yy, nawet mogliście zauważyć, że nawet grając z piątkami miałem po dwa trzy kile i dużo damage'a.
Tylko niestety jedynym właśnie minusem jest, że strasznie wolno jeździ i ma słaby pancerz, ale naprawdę polecam. No i tak, dzięki za obejrzenie filmika. Jeśli wam się właśnie podobało, dajcie łapkę w górę, to oznacza, to wielka, mm, wie-, większa motywacja dla mnie, żeby nagrywać. No i co? No i cześć!